Hejka! Witam Was w 23 dniu Vlogmas. Nie dowierzam totalnie w to, że jakby jutro jest już koniec Vlogmasów i to jest przedostatni Vlogmas, jakiego nagrywam. Więc zacznijmy go z przytupem. Chciałam Wam powiedzieć, że tak, tu mam wczorajszą herbatkę z kalendarza adwentowego. Bardzo ją lubię, serio. I dzisiaj mam mój piękny dres z dress code'u i bluzkę ze Stradivariusa. Jeszcze mam wczorajsze warkoczyki, bo jest mi w nich tak wygodnie, że nie chce mi się ich rozplatać. Herbatkę mamy dzisiaj mango z grapefruitem. Takie jeszcze nie próbowałam, więc przetestuję. Jest to herbata zielona, a w Nuksie mamy coś małego, pewnie jakaś próbka. W sensie taki jakiś mini perfum czy coś takiego. Tak jest. Powiem wam, że naprawdę fajny jest ten kalendarz. Podobał mi się. Już tylko jedno okienko zostało, jest już bardzo leciutki. Powąchajmy. O, ten jest mega ładny. Bardzo mi się podoba. Chociaż nie. Po czasie... Uff, tragedia. Jednak mi się nie podoba. Nie no, koszmar, koszmar, żenada, żenada. I tak, ja teraz idę przygotować rzeczy na sałatkę jarzynową, więc będę tam trochę z moją mamą, więc nie będę wam tego nagrywać, ale później się do was odezwę, jak będziemy jeszcze dzisiaj ubierać choinkę, będziemy gotować, będziemy pakować prezenty i ogarniać wszystko.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go
Jest już całkiem późno, w sensie jest jakoś 18. Ja zrobiłam już sernik, jak mogliście zobaczyć, i kroiłam warzywa do sałatki jarzynowej. W ogóle te warkoczyki sobie zmieniłam w takie kitki i tu tam trochę rozgardiaż jest na mojej głowie, ale trudno, nie malowałam się dzisiaj. Dzisiaj jeszcze włosy będę myła. A teraz muszę lecieć szybko do Żabki, bo zabrakło rodzynek i muszę iść po rodzynki. A przy okazji wydam żabsy, bo do końca roku trzeba podobno wydać żabsy.
outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the Wind blows and the rain is pouring, it will always be.
Po moim wyglądzie można wywnioskować, że jest już bardzo późno. Ja się trochę namęczyłam dzisiaj i narobiłam, jak mogliście zobaczyć, ozdobiłam, udekorowałam, ubrałam choinkę, właśnie zrobiłam sernik, byłam jeszcze na szybkich zakupach. Kroiłam też sałatkę jarzynową, zrobiłam jeszcze później takie śledzie i no, jeszcze pościeliłam pościel, już mam nową, świeżutką i szykuję się już do spania, więc ten vlog, ja zawsze mówię, że ten vlog jest krótszy, a później się okazuje, że wcale nie jest krótszy. Natomiast w ciągu dnia nie nagrywałam dla was za dużo tak mówionych rzeczy, bardziej tam jakieś, wiecie, przebitki, timelapsy i tak dalej, bo po prostu to było dla mnie łatwiejsze, żeby nagrać takie, żeby pokazać wam po prostu, co robię, a nie gadać coś tam. Mogę wam też na szybko pokazać jeszcze, jakie dekoracje udało mi się wygrzebać gdzieś w takich, wiecie, paczkach z prezentami i, znaczy z prezentami, z ozdobami i no, mogę to wam jeszcze na faście pokazać. Dobra, więc już wam pokazuję. Jezus, jak ja tragicznie wyglądam. Jeszcze, jak możecie zobaczyć, nie wiem, jak mam wam to pokazać, ale odpadły mi tutaj rogi od tego słodkiego reniferka i niestety wygląda już jak krowa. No ale nieważne. Tutaj się nic nie zmieniło, tylko odpadły mi te lampki tutaj z lustra, ale to ja jutro jeszcze sobie przymontuję. I tak to tutaj stanęła taka słodka biała choinka. Tutaj mam taki stroik, który tak fajnie zapełnia ten parapet. Tu na biurku stoi takie o coś i takie dzwoneczki, choineczka. Tu kalendarz adwentowy już tylko z jedną herbatką. Ja to mam kubek, w którym jeszcze jest herbata z wczoraj, ta imbirowa, znaczy cytrusowa z imbirem, której jeszcze nie wypiłam. A tu jest ta dzisiejsza, ale wypiję sobie jutro pewnie. Czy tutaj się coś zmieniło? Nie, ale jeszcze właśnie tu mam świeżą pościel. I tu jeszcze mam takiego słodkiego misia z Nowego Jorku od mojego taty. I that's it. Jeszcze w ozdobach znalazłam takie motylki świecące, takie lampki, nie wiem, czy to widzicie, o. Tak one wyglądają i myślę, że mogą być całkiem spoko na jakiś taki okres letni. No wiadomo, nad święta nie będę rozwieszać motylków, natomiast myślę, że jak będzie taka już wiosna, lato, to spoko będzie w ramach dekoracji powiesić gdzieś takie motylki. Jak widzicie, tu jest 20 motylków, no i tu jeden odpadł, ale wiecie, to się tak nakłada na te żaróweczki, więc one tak wyglądają. I spoko, nawet w razie czego można zdjąć te motylki i mieć takie zwykłe światełka. No i one, mam nadzieję, że świecą na różne kolory, bo jak tylko zapalam tutaj, na razie one raz nie, więc nie wiem, co to z nimi jest. No teraz wam już nie pokażę. O!
No. To świecą wszystko na czerwono, więc I don't know. Zobaczymy, jak to z nim jest. Jak możecie zauważyć, ja już leżę. Zostawiam sobie te warkoczyki, bo nie chce mi się ogarniać tych włosów na noc, więc jutro rano sobie je rozplotę, już normalnie umyję głowę, bo miałam to zrobić dzisiaj, ale no się nie wyrobiłam. No jestem już w piżamie i ten film, który oglądacie, jak zresztą widzicie, pojawia się dość późno, ale myślę, że jesteście w stanie to zrozumieć, że po pierwsze mam Wigilię, na której skupiłam się na rodzinie i nie montowałam filmu, a dzisiaj tak średnio z montażem, bo po prostu nie mam na to czasu, jestem już naprawdę bardzo zmęczona, oczy same mi się zamykają i no po prostu nie mam siły już tego montować, chcę iść spać, szczególnie, że jutro muszę wstać rano, bo mimo, że dzisiaj naprawdę dużo zrobiłam i ten dzień był bardzo pracowity, to jednak dużo rzeczy jeszcze jest niezrobionych. I tak, będę musiała to zrobić po prostu jutro, więc muszę wstać rano, ogarnąć wszystko, więc też nie będę miała z rana czasu na montaż. Więc mam nadzieję, że to rozumiecie, mam nadzieję, że to zrozumiałe, że w tym już takim napiętym okresie świątecznym, gdzie to są ostatnie dni, tego czasu jest po prostu mniej. Też dzisiaj się pojawiły dwa filmy i to dlatego, że wczoraj już też średnio miałam czas na montowanie i tak dalej, więc zrobiłam to dzisiaj z rana, zmontowałam oba filmy, więc to też mi zajęło trochę czasu. Także tak, znaczy zmontowałam, jeden zmontowałam wczoraj, tylko że wieczorem, już takim późnym wieczorem. Więc mam nadzieję, że to rozumiecie. Ja już się nie mogę doczekać świąt, jak wiecie, to jest bardzo dla mnie ważny okres w roku i zawsze staram się go spędzić najlepiej, jak potrafię. I mam nadzieję, że te vlogmasy też Wam się podobały. A w ramach świąt, bo dzisiaj jest Wigilia, życzę Wam wszystkim wesołych świąt, spełnienia marzeń, dużo zdrowia, które w sumie w tych chorych czasach jest najważniejsze, dużo miłości nie tylko do Was, ale też od Was dla Was. I tak, spełniajcie marzenia, wierzcie w siebie i realizujcie swoje zamiary, cele. I po prostu nie bójcie się. Dążcie do tego, o czym marzycie. To jest chyba najważniejsze, ale pamiętajcie też o zdrowiu. Bo jak nie będzie zdrowia, to nie będzie szczęścia. I tego Wam chyba życzę w te święta, bo to mnie ostatnio dużo dociera a propos spełnienia marzeń, więc życzę Wam też tego, żebyście wy spełniali swoje marzenia.
I tak, ja serio już jestem bardzo zmęczona, ale nie mogę się doczekać tego jutrzejszego dnia i myślę, że mimo, że jest już koło drugiej, a jutro muszę wstać bardzo rano, żeby to wszystko ogarnąć, to będę wstawała z taką pozytywną energią i będzie mi się chciało mimo wszystko, mam nadzieję. Ale to zobaczycie już w kolejnym vlogu. Dobra, już po takiej pogadance, tu moje cotton ballsy, już tak coraz niżej w tym łóżku jestem, więc będę się z wami żegnać i lecieć spać. Oczywiście, jeżeli ten filmik wam się podobał, koniecznie zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i wpadajcie na mojego Instagrama, którego nazwę macie w opisie. A my widzimy się już jutro w ostatnim vlogmasie. Buziaczki. Pa, pa!